Hej, siemacie, witajcie w kolejnym odcinku. Yy, chciałbym tutaj... No właśnie, w końcu muzykę włączyć. Tak. Włączę muzykę i ciśniemy dalej. Tutaj sobie pięć dywizji mm, rzuciłem. Yy, tutaj nie mogę podbić rejonu, bo kurna się tak cholernie twardo bronią. To jest porażka sezonu. Ciekawe, czy tym by się udało. A wy wspieracie atak. Ciekawe, czy tym by się udało. Zwycięstwo w Antwerpii. Tutaj jest Antwerpia. <clears throat> Oni nie mogą atakować, bo nie mogą atakować. Przemieścimy ich w taki sposób. Podbili Brukselę. Spróbuj... Nie możecie zaatakować, no już kurna. No osiemdziesiąt dywizji kontra czterdzieści sześć i dostaję w dupę, no kurwa mać. Spierdalać. Zwycięstwo i porażka. E, no to będziecie się uzupełniać trochę, panowie. Dobra, udało mi się podbić Brukselę. Nawet takimi piździkowatymi jednostkami mi tutaj <laughs> sprawiają problemy. Twardzi są. Mm, nie możecie zaatakować? Zaatakujcie. Nie możecie. No kurwa mać. Atakować. No. Podbić. Tą Belgię Francuzi bronią. To dosyć twardo. Dobra. Wy do ataku. A wy obaj wspierajcie atak. Może tym razem się uda. Musi. Jest! Gent podbity. Tak samo zaatakowaliśmy yy, Strasburg. No i nie udało nam się, no. Yy, linia Maginota jest tutaj niesamowicie O P. Mam nadzieję, że Włochy tutaj będą dawać sobie radę w walce na ziemiach afrykańskich z Francuzami. Ja tutaj mam problemy, bo jestem noobem.
I co dalej? Ci tutaj trafią. Świetnie. Tych mogę przekierować. Ci się biją. I przegramy w lig. Chyba przegramy. Tak, przegramy. Trafić do Namur. Mm, zwycięstwo w Gencie, porażka w Lig. Czyli nie podbiliśmy rejonu. Walki w Gencie są bardzo... Yy, no wiele tych walk tutaj jest. Mam tutaj czołgi, no. Oni mają tylko piechotę, no dajcie spokój, ludzie. Oni mają tylko piechotę. Bym rozumiał, jakby oni mieli czołgi tutaj, no. A oni nie mają. <laughs> mm. Yy, kogo rekrutować? Dobra, chyba tego. Zwycięstwo w Gencie, wyśmienicie. Podbić ten pieprzony Gent w końcu, a nie. <coughs> Już mnie denerwują. Yy, zakończono. Lecieć do przebazowania tam. Zwycięstwo w Gencie. Oni dotarli do celu, połączyć nie mogę. Kurna twoja. Tutaj mam to ogromne siły i dupa z tego. Produkcję rolniczą odkryłem. W takim razie Volkswagen, oni się zajmowali przemysłem. W takim razie zająć się tym. Wzrośnie mi ludność. Zasoby ludzkie. A skądś muszę mieć armię, którą posiadam. Jest zwycięstwo w Gencie. Mm, mam tutaj pięć dywizji, które mają podbić ten rejonik. Jeden oddział broni. Porażka. Wypierdalać. Naprawdę. Ale ból dupy. <laughs> Dobra, oni mają ten taki malutki rejonik i oni się tam bronią tak niesamowicie, tak mm, tak się bronią. Mm, Włochy. Podbijesz szybciej tam. Francuzi tutaj nie są o wiele gorsi. Ja mam osiemdziesiąt dywizji i nie daję rady. No już kurwa macie. Yy. <coughs> Wspierać tutaj obronę Kentu. Całe życie wspierać obronę, co wy mi tutaj dajecie, że do kiedy? Całe życie macie się tam bronić. Dobra, wiem co zrobię. Wy zaatakujecie, a te dziesięć dywizji będzie wspierać. Dobra, już po nich. Powinno być. Jak będzie? No właśnie. No właśnie. I idą. Dobra, idą. Już myślałem, że stanęli. I po prostu nie, nie idziemy. <laughs> To było głupie. No chyba, no. Modernizować. Wyśmienicie. Tutaj dalej się biją. Twardo dają. Ci się dalej tam bronią. Są bardzo stateczni, jeśli chodzi o to. Podbiliśmy Lig i został ostatni rejon, który chciałbym podbić. Ale do tego będę musiał chwilę tutaj poczekać. A wtedy Luksemburg mogę podbić tam jakimś oddzialikiem. Tutaj dziesięciu, tu drugich dziesięciu, no. Kurna. Chciałbym, żeby Włochy tutaj tak sobie zaczęły wchodzić, tak nie, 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 nie. A nie tam siedzą u siebie i walczą o Afrykę. Czy ja wiem? Oni chyba nawet nie walczą o tą Afrykę. Ej, panowie, ogarnąć się. A nie mam funduszy na rozmowy z nimi. Kurna. Dobra. Zastanówmy się, co dalej. Tę dywizję bym tutaj dał. Tom rozkazał atak. No i to jest myśl. Jak najbardziej za jestem. Jak widzicie, no Francuzi z dupy wzięli wielkie dywizje. Może nie z dupy. O, yy, czas uspokojenia zwany dziwną wojną. No już nie ma Danii, panowie. <laughs> Dobra. Tyle, że ja nie mam kim się bić. <laughs> To jest najgorsze. Ja nie mam kim zaatakować. Yy, Słowacja tutaj została <laughs> dzięki mnie odratowana. <coughs> Nie mam kim walczyć z tą Norwegią. Musi-, dostałem transportowca. Ciekawe gdzie. Poza tym nie mam piechoty, bo... Mm, tak. Yy, chyba nie mogę zwykłej piechoty, o ile dobrze wiem, to nie mogę wysyłać zwykłej piechoty do walki. Zwycięstwa. Wyśmienicie. Dobra, niech będzie wielka flota. No właśnie, ich nie mogę wysłać, muszę mieć piechotę morską. No, z takimi siłami to wy sobie możecie. Aha, tutaj. E, to będzie podbite chyba. Mm, I rekrutować yy, piechotę morską po pięciu. I dwie seryjki. Dobra, oni tutaj lecą. Podbiliśmy Belgię, wyśmienicie. Udało nam się podbić Belgię. Anektujmy ją. Jaki pokój. Jaki pokój? Gdzie jest Belgia jeszcze? To gdzie wy macie rejon? No właśnie, oni się tu e, przegrupują i wtedy będą znowu zdolni do walki. Belgia z dupy niby... <laughs> Orzucili. O, wygnidy. <coughs> No trudno, podbiłem rejony, które chciałem. O to mi chodziło. Przegrupowują się. Dobra. Poczekam, aż oni pójdą i wtedy mogę zacząć coś tutaj myśleć o ataku na nich. Umowy handlowe zerwane. Piechota morska będzie długo, długo rekrutowana. Ciebie bym dziado awansował na admirała. No właśnie, już może mieć tutaj tyle flotylli. Jak widzicie, moje całe siły tutaj się biją. Z Francuzami. Powinien być event, który by mi pozwolił od razu ich podbić, a nie tam, że się bije z nimi.
<coughs> Podbili mi ligi. Może to kurwy. Dobra. To nie było trudne do podbicia. Dobra, Francuzi tutaj bardziej agresywnie. Oj, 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 tak mi przykro. Ale zostajecie podbici. Idziemy na nich teraz, szturmem ich weźmiemy. What the fuck? Widziałem, że ta zielona kreska poszła w górę. Z dupy. Normalnie z dupy. Widzicie, no linia Maginota jest niesamowicie O P. Jeśli chodzi o jej podbój. Świetnie. Teraz siedzicie tutaj. O, moja dywizja pancerna od razu tu wjechała. <coughs> Udało nam się zająć linię Maginota, no <laughs> nice. Wzięliśmy ich siłą. Te siedemnaście dywizji niech tutaj się uda. Zwycięstwo w Arlon. Jak tutaj Włochom idzie? Czy wy podbijacie? Nie podbijacie, nie podoba mi się to. Wziąć się w końcu do roboty. Japonia tutaj, no widzicie, no wielkie, wielkie. Eee, nie będę chciał atakować Związku Radzieckiego, nie, nie, nie. <coughs> Hmm, chyba nie będę chciał ich zaatakować, bo nie dałbym rady, no. <laughs> Po prostu. <coughs> Oni są O P. <laughs> Dobra, dojdźcie do tych rejonów i tam dbajcie o bezpieczeństwo. U S A tam chciało oczerni-, oczerniać Związek Radziecki, ale oni sobie nie dali. No i wyszło jak zwykle. I co teraz? Teraz to ja bym chciał, żeby gdzieś moja wielka dywizja lotnicza, no właśnie, mm, ataki dezorganizujące. Atakować zmasowanie. Będziemy tutaj agresywniej. Bo mało używam tych lotników tutaj.
Do przebazowania tam lecieć. <coughs> Do przebazowania. W Namur. I znowu podbili ligę. Moje wojska nawet zrobiły odwrót. Oż wy kurwy. Nie mam wojsk w tym lig. I w Namur przegrałem. O kurna, spójrzcie jak ten, jak agresywnie dają teraz. Ale tutaj odpuścili. Do ataku. Zwycięstwo. Teraz chciałbym podbić tutaj. Idziemy do Chaumont. Francja już tutaj idzie w moim kierunku. Dobra, <laughs> stop! Kurwa, za szybko! Nie mogłem zapauzować gry, lol. Porażka. Atak wroga, atak wroga. A, zwycięstwo, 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 zwycięstwo. Uh! Było grubo. <laughs> yy, odciąć ich tutaj. A wy tutaj <coughs> zaatakować. Wy wspierać atak, odbijemy te rejony. Wyjdziecie tutaj. To jest tutaj. A oni idą tu do Chaumont. Nie wiem, jak to odczytywać. Ale tutaj zakończę ten odcinek. Zasejwuję. I widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy dalej walczyć tutaj z Francuzami. Widzicie, no wojna idzie w najlepsze. Może w między, w międzyczasie zaatakujemy Norwegię, ale w tym odcinku to by było na tyle. Żegnam się z wami tutaj Wrona. Hej.